Siema, Kajetan z Trailforksa, wasz admin. Pokażę wam parę rzeczy, które robię, jak ktoś dodaje ścieżkę. Tutaj mamy właśnie dodaną śnieżkę, szlabany gravel i mm, ja oczywiście mogę zaakceptować lub odrzucić. Zazwyczaj warto zaakceptować, ale najpierw kilka rzeczy sprawdzam. Więc klikam Edit Unconfirm, Unconfirmed. <laughs> Boże, mój angielski jest ostatnio słabszy. Dobrze, po pierwsze, co widzimy? Jest to dodane jako droga, e, droga szeroka, tak? Access Road Trail, więc to musi być multi-use. Możemy na satelicie zobaczyć, że tak, jest to szeroka droga szutrowa, czyli się zgadza. Jeżeli multi-use, <clears throat> to pytanie teraz jest takie. Observed Trails, czyli to są e, trasy na rowery trialowe do skakania, nie do jeżdżenia z dziwnymi przeszkodami, to absolutnie odpada e, w aktywnościach dozwolonych. Hmm. Czy jazda konno? Nie wiem, nie wiem. Ja zazwyczaj, zazwyczaj odrzucam jazdę konno, ponieważ w tym wypadku wygląda na to, że autor zaznaczył losowo kilka rzeczy i jest duża szansa, że to wcale nie jest dobre miejsce do jazdy konno. Ale tego nie wiemy, więc kierujemy, kieruję się tutaj najbardziej prawdopodobnym obiegiem sprawy. No i patrzymy. Miasto Sosnowiec, tak? Ja sobie przełączam na mapę A R C G I S Topo i patrzymy, że faktycznie większa część ścieżki biegnie na drogi, biegnie na terenie Sosnowca, więc się zgadza. <clears throat> Lecimy dalej. Nazwy ścieżek i dróg piszemy wielkimi literami, tak? E, hmm, hmm, Droga jest bardzo szeroka, widzieliśmy to na mapie, dlatego dajemy jako Access Road, a nie Secondary Access. I teraz rekomendowane rowery. No All Mountain raczej nie, ponieważ to jest po prostu droga. Cross country, e, cyclocross, gravel. E, hmm, hmm. Tutaj w opisie znajdziemy, że tam ma być hopka po drodze. Pewnie gdzieś z boku jest. No to zostawmy to cross country, może ktoś będzie chciał sobie to skoczyć. Natomiast no wiadomo, że osoba na rowerze enduro czy trail e, będzie, mm, nie będzie zbyt zadowolona z tego typu przejazdu, dlatego to odznaczamy.
Jaki to jest typ nawierzchni? Gravel path używamy do oznaczenia ścieżek wysypanych szutrem, na przykład takie jak w parku o szerokości double tracka, raczej do ścieżek, które po prostu są wysypane szutrem, na przykład dla pieszych, niekoniecznie dla rowerów. Nie mówimy tutaj o single trackach wysypanych szutrem, które celowo są robione jako single tracki. Natomiast to jest droga, dlatego zmieniamy na Dirt Gravel Road. <clears throat> Tutaj się wszystko będzie zgadzać. Możemy poprawić sobie opis. Data stworzenia. To nie jest data dodania tego, tylko to jest data zbudowania ścieżki czy drogi. Wątpię, żeby to była data zbudowania. Nie wiemy tego, ale najbardziej prawdopodobnie najlepiej będzie wyczyścić to pole. Mhm. No dajemy unsanctioned, ponieważ każda droga, ścieżka, która nie jest zarządzana przez specjalnie do tego powołaną grupę, która oficjalnie się zajmuje tym, żeby wszystko było przejezdne i bezpieczne, jest drogą niesankcjonowaną. No i po tych poprawach możemy zrobić submit. <clears throat> To tutaj powoduje dopiero, że moje zmiany zostały wprowadzone i dopiero teraz potwierdzam tą ścieżkę. Możemy spojrzeć, czy wszystko się zgadza. O, ale nie tu. Eee... Dobra, to mi znikło niestety. No tak, tak na Trailforksie bywa, ale zaraz to znajemy, znajdziemy. Mhm. Tak, zgadza się, Dirt Gravel Road. Mhm. A to Snow, Snow Grooming? Tego nie widziałem. To jest jakaś nowa opcja w Trailforksie. Nie wiem, nie mogę tego tutaj znaleźć. No dobrze, czyli jest, jest dodane. Zachęcam Was do oceniania, do klikania, jak przejechaliście, do dodawania raportów.